Barcelonę czeka najważniejszy mecz w roku z Atlético de Madryt. Nie tylko dlatego, że to ostatni mecz w tym roku, ale także dlatego, że nastrój w wielu domach fanów Barcelony w te święta Bożego Narodzenia będzie zależał od tego, czy klub przeżyje sezon świąteczny jako lider, czy też pogrąży się w kryzysie. W przeciwieństwie do poprzednich sytuacji, gdy zespół Barcy kulił się przed silnymi rywalami, ekipa Flicka pokazała swoją najlepszą formę przeciwko Realowi Madryt, Bayernowi Monachium i innymi mocnymi przeciwnikami, z którymi się mierzyła. Zespół zawodził jednak w meczach, w których najmniej spodziewano się wpadki. Jedna porażka w Europie jest do zaakceptowania, ale cztery porażki w pierwszej połowie ligowej kampanii nie są liczbami godnymi mistrza. Ale to już przeszłość i teraz musimy skupić się na reakcji zespołu po pięciu porażkach w dwudziestu czterech meczach. Legendarny Kazimierz Górski zawsze powtarzał, że każdy mecz jest konsekwencją poprzedniego. Biorąc pod uwagę tę perspektywę, jest powód do optymizmu przed starciem z Atletico, ponieważ dotychczas trener Barcelony skutecznie motywował swoich zawodników po niepowodzeniach. Świadczy o tym ich reakcja po potknięciu w Monako, gdzie odkuli się w rewanżu i strzelili pięć bramek. Po nieoczekiwanej porażce w Pampelunie, naznaczonej kilkoma kłopotliwymi rotacjami, strzelili także pięć goli przeciwko Young Boys. Co stało się później po zaskakującej porażce u siebie z Las Palmas? Następne pięć goli na Majorce przeciwko drużynie, która była w formie. Jak zawsze jest wyjątek potwierdzający regułę. Po porażce z Anoetą Barcelona pozwoliła sobie na remis w Vigo, prowadząc dwa zero w osiemdziesiątej trzeciej minucie. Ostatecznie to, co się wydarzy w meczu przeciwko drużynie Simeone, zależy od piłkarskich bogów. Ale pewne jest, że tym razem Barcelona będzie pełna entuzjazmu i motywacji.